Dziękujemy. Szanowni Państwo, w imieniu całej społeczności powiatu przysuskiego oraz wszystkich tutaj zebranych serdecznie witam prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Panie prezydencie, tak jak w życiu każdego z nas, tak w życiu małych ojczyzn, społeczności lokalnych zdarzają się wielkie chwile. Do nich należy niewątpliwie ta chwila, dzisiejszy dzień, historyczna chwila dla ziemi przysuskiej. Bardzo pragnę panu podziękować. Swoją obecnością uczynił pan nam wielki honor i wyróżnienie. Bardzo panu za to dziękuję. Panie prezydencie, mam również zaszczyt, jako chyba pierwszy w Rzeczypospolitej, pogratulować panu zwycięstwa. Gratuluję, panie prezydencie. Panie prezydencie, przybył pan na ziemię przysuską. Ziemię, na której w 2014 i w 2017 roku odbyły się bardzo ważne wydarzenia polityczne, które zapoczątkowały nową zmianę i które wyznaczyły kierunki rozwoju naszej ojczyzny. Pragnę panu podziękować za słowa, które pan w tym roku na noworoczne spotkanie samorządowe skierował na moje ręce do naszych mieszkańców, w których pan napisał, że Przysucha to symbol zwycięskiej energii. Dziękuję bardzo, panie prezydencie.
Panie prezydencie, to na tej ziemi właśnie padły słowa z ust najważniejszych osób w Polsce, że tu jest Polska, że Polska jest jedna, że każdy mieszkaniec ma takie same prawa i szanse do rozwoju bez względu na to, gdzie się urodził. To tu, panie prezydencie, w ostatnich wyborach, w drugiej turze, wczoraj padły najlepsze wyniki w kraju. Na ziemi przysuskiej znalazła się gmina Klwów, która ustanowiła rekord 95% frekwencji, a gmina Rusinów i gmina Odrzywół to gminy z największym poparciem, prawie 88%. Panie prezydencie, w imieniu wszystkich tu zebranych mieszkańców i całej społeczności powiatu dziękujemy za tą mijającą pięcioletnią piękną prezydenturę i życzymy panu na następną prezydenturę dużo sił, zdrowia. Niech Pan Bóg panu błogosławi, niech Pan Bóg błogosławi Polsce. Zapraszam, panie prezydencie.
Panie starosto, bardzo dziękuję za te piękne słowa i za zaproszenie. Przede wszystkim przyjechałem z całego serca Państwu podziękować osobiście, tak jak i wszystkim moim rodakom, za te wybory i za tą niezwykłą frekwencję, która w nich była. Te prawie 70% to jest rzeczywiście wspaniały rezultat i to pokazuje, tak jak może słyszeliście Państwo, jak mówiłem wczoraj, że możemy śmiało mówić o naszej demokracji w Polsce po tych 30 latach, od kiedy odzyskaliśmy wolność, że jest rzeczywiście dojrzała, bo jeżeli 70% obywateli bierze udział w wyborach, to śmiało można mówić o tym, że ludzie rzeczywiście biorą sprawy w swoje ręce. To ilu mieszkańców w tym Klwowie nie było do głosowania? 203 osoby nie były, tak? Aha. Szanowni, jest nad czym pracować. Szanowni Państwo, ale przede wszystkim chcę Państwu z całego serca podziękować za głosy oddane na mnie. Ogromnie, ogromnie dziękuję za ten niezwykły, wspaniały rezultat, który dzięki Państwa głosom, dzięki Państwa determinacji wyborczej tutaj osiągnąłem. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wsparli i w wyborach swoimi głosami, i wcześniej w czasie kampanii.
Jestem ogromnie za to wdzięczny i muszę powiedzieć, proszę Państwa, że jestem wzruszony. To ponad 10 milionów rodaków zagłosowało na mnie i to jest rzeczywiście aż trudne do uwierzenia, że można w wyborach osiągnąć taki rezultat. Bardzo jestem tym poruszony i bardzo dziękuję i muszę Państwu powiedzieć, że tym większe czuję zobowiązanie. Mam tą świadomość, rzeczywiście nie spałem dzisiaj w nocy, bo to są olbrzymie emocje, ale powiem Państwu, że no trudno się nie zgodzić z tymi, którzy martwią się, że jesteśmy podzieleni po połowie, ale przede wszystkim chcę podkreślić w tym kontekście jedno. Tak, to była bardzo ostra kampania, pewnie momentami za ostra. Tak jak powiedziałem wczoraj, jeżeli ktoś się poczuł urażony tym, co powiedziałem lub tym, jak się zachowałem, czy to w czasie kampanii, czy w ciągu ostatnich 5 lat, proszę, żeby wybaczył mi i dał też szansę na to, żeby poprawić się przez następne 5 lat, tak jak mi Państwo daliście, wybierając mnie ponownie na ten urząd. Ale jest rzeczywiście wielkim zadaniem, proszę Państwa, żeby w jakiś sposób postarać się przynajmniej zmniejszyć emocje. Ja mam nadzieję, że te emocje kampanijne, one w najbliższych dniach zejdą. To powietrze, bardzo często złe powietrze, że ono ustąpi, ale bardzo proszę, bo wiele razy się zastanawiałem nad tym, co można zrobić, żeby nas bardziej zespolić, co można zrobić, żeby uczynić nas bardziej wspólnotą taką zgodną. Otóż, proszę Państwa, wydaje mi się, że droga do tego jest tylko jedna. To, co powiedziała 3 dni temu w Rzeszowie w swoim wystąpieniu Agata, moja żona, a mianowicie, proszę Państwa, szacunek. Po prostu proszę i będę może w nieskończoność nawet apelował o szacunek. O wzajemny szacunek, niezależnie od tego, czy nam się podobają poglądy inne, czy nam się nie podobają, czy zachowania nam się podobają, czy nam się nie podobają. Prosiłbym o szacunek. Proszę Państwa o to, bo to jest ogromnie ważne, żebyśmy się bardziej szanowali, żeby powstrzymać się nieraz od niepotrzebnych słów, żeby ugryźć się w język, żeby nie powiedzieć tego o jedno słowo za dużo, bo to jest tak, że słowa ranią, potrafią ranić bardzo. Żeby starać się też właśnie wybaczyć, jeżeli takie słowa wobec nas padły, żeby się starać jakoś przejść nad tym Spokojnie, nie oddając, nie uderzając nawzajem mocnym słowem, ostrym słowem. Ja wiem, że to trudne jest, zwłaszcza w sytuacjach emocjonujących. Powiem Państwu z mojego doświadczenia, że nawet bardzo trudne i że bardzo się trzeba starać, ale ja bardzo proszę, żebyście się Państwo starali, bo trudno chyba znaleźć inną drogę do tego, żebyśmy jako społeczeństwo, jako naród umieli bardziej być ze sobą, żeby właśnie inaczej niż poprzez szacunek. Ja o to apeluję. Proszę Państwa, wiele przed nami. Ja wierzę w to, że ten czas, który nadchodzi, te 5 lat i następne, to jest taki czas, który niesie dla nas wielką szansę, ogromną szansę. Myśmy rzeczywiście z koronawirusem dobrze sobie jak na razie poradzili. Z kryzysem gospodarczym dobrze jak na razie sobie poradziliśmy. Mamy bardzo dobre wyniki na tle innych krajów, przede wszystkim europejskich. W ramach Unii Europejskiej powiedziałbym, że wręcz doskonałe. Mamy drugie najniższe bezrobocie po Czechach. Mamy naprawdę niewielkie straty gospodarcze. Oczywiście, że podjęliśmy gigantyczne ryzyko, ogromne pieniądze przekazując przedsiębiorcom, bo to 100 miliardów złotych, aż trudno w to uwierzyć, ale dzięki temu osłoniliśmy 5 milionów miejsc pracy. I to jest cenniejsze niż wszystko, bo najważniejsze, żeby była praca, żeby ludzie mogli przynieść pieniądze do domu, żeby rodziny utrzymały się mimo tych trudności na powierzchni, żeby nikt nie popadł w nędzę przez tą sytuację. A niebezpieczeństwo było ogromne. Udało się to uratować. Dziękuję wszystkim przedsiębiorcom, którzy w tej sytuacji zachowali się odpowiedzialnie. Wierzę w to, że przed nami od strony gospodarczej dobre lata. Eksperci przewidują, że już w przyszłym roku powinniśmy przy dobrej, mądrej polityce wrócić z powrotem na drogę dynamicznego rozwoju gospodarczego. Przewidują, że wzrost gospodarczy nawet ponad 4%, czyli tak jak było w latach, <clears throat> średnio w latach 2016-2019. Ja obiecuję Państwu, że będę czynił co w mojej mocy, tak jak mówiłem w czasie kampanii, co w mojej mocy, żeby jak najlepsze decyzje były podejmowane. Dziękuję Państwu jeszcze raz za to zaufanie. Chciałbym, żebyśmy wrócili na drogę dynamicznego rozwoju i chciałbym tak prowadzić politykę, żeby rzeczywiście cały nasz kraj się rozwijał. Żeby nie było podziału Polski na Polskę wiejską i na Polskę miejską, na Polaków, co mieszkają na wsi i na Polaków, co mieszkają w mieście, na Polaków z małego miasta i na Polaków z wielkiego miasta.
Jak tu już przed chwilą powiedział pan starosta, Polska jest jedna, proszę państwa. Polska jest jedna i mimo różnic chciałbym, żebyśmy się rozwijali w sposób równomierny. Tam, gdzie trzeba więcej zainwestować, trzeba więcej zainwestować. Po to, żeby poprawić warunki życia, po to, żeby poprawić możliwości. Ale chciałbym, żeby w całym naszym kraju ten rozwój był odczuwalny. Ogromnie mi na tym zależy, tak samo jak poprawa jakości życia. Proszę państwa o to, żebyście mnie w tym trudzie wspierali. Wspierali nie tylko przez to, że oddaliście na mnie głosy, za co jestem ogromnie, ogromnie, ogromnie zobowiązany. Z całego serca dziękuję. Będę czynił wszystko, żeby tego zaufania, którym mnie obdarzyliście, nie zawieść. Będę czynił wszystko, żeby tak jak do tej pory ciężko dla państwa pracować i dla naszej ojczyzny, bo to jest dla mnie rzecz najistotniejsza. Wiecie, że umiem ciężko pracować. Ja to chciałbym, żebyście mi państwo pomogli właśnie poprzez ten szacunek, o którym mówiłem. Proszę, żebyście mi pomogli naszą Polskę sklejać, nasze społeczeństwo sklejać. Ja naprawdę głęboko w to wierzę, że możemy sobie podać rękę i że to będzie ciepła dłoń. Ciepła dłoń z mocnym, serdecznym uściskiem. Ogromnie mi na tym zależy. Ja wiem, pan mówi, że dwie strony muszą mieć szacunek. Proszę państwa, ja wiem, ale ja proszę, żebyście pokazali, że ten szacunek macie. I nawet jeżeli za pierwszym razem się nie doczekacie wzajemności, to proszę, żebyście w nieskończoność to robili, bo nie ma innej drogi. Dlatego o to proszę. A ze swojej strony obiecuję wam, że będę czynił co w mojej mocy, żeby tak właśnie było. Bardzo was o to proszę. Jeszcze raz z całego serca wam dziękuję za to, że przyszliście na to spotkanie. Tak, to jest pierwsze spotkanie po wyborach. Przyjechałem dzisiaj mimo tego, że dużo pracy czekało na mnie w biurze, bo wiecie, że się zrobiło mnóstwo dokumentów, których w międzyczasie nie zdążyłem się z nimi zapoznać, bo była kampania. Dzisiaj od rana siedziałem nad nimi, przygotowywałem się, ale postanowiłem przyjechać do Państwa, podziękować, ale też żebyście widzieli, że to będzie też znak tej następnej prezydentury tych kolejnych 5 lat. Że to będą spotkania z ludźmi tak, jak obiecywałem. Że to będą spotkania z państwem. Chcę, żebyście czuli, że jestem. Nie tylko przez to, że będziecie mnie widzieli w telewizji, w Warszawie, w Pałacu Prezydenckim czy na uroczystościach, ale też przez to, że będę przyjeżdżał do was po to, żeby wysłuchać, jak wygląda sytuacja Jak to mówią, na żywo, tak? A jak są pretensje, to żeby wysłuchać pretensji. A jak są uwagi, to żeby wysłuchać uwag. I proszę z tego miejsca do wszystkich moich rodaków, bo są państwo z mediów i transmitują to wystąpienie, wszystkich moich rodaków, żeby na te spotkania przychodzić i mówić. Jak są pretensje, to mówić o tych pretensjach. O. Proszę państwa, zaraz będziemy na ten temat rozmawiali. No wie pan, jak sąd umorzył postępowanie i prokuratora to samo, to rzeczywiście jest problem. To mogę powiedzieć. No niestety takie sytuacje się zdarzają i wiecie państwo, no w życiu jest tak, że zdarzają się również ludzie nieuczciwi, którzy oszukują drugiego człowieka. No po prostu tak bywa. Chciałbym, żeby tego typu działania i tego typu czyny były u nas w sposób zdecydowany ścigane. I to także jest element naprawy polskiego państwa. To także jest element naprawy polskiego państwa. Mamy jeszcze wielu obszarów, w których polskie państwo wymaga naprawy. Było 5 lat tego naprawiania. Jak państwo wiecie, nie wszystko się udało, nie wszystko dobrze szło. Nie wszystko też zostało zrobione dobrze, bo są rzeczy, które po prostu trzeba poprawić, naprawić i tak dalej. Ale wierzę w to, że będziemy mogli konsekwentnie to realizować. Proszę państwa, to jest bardzo ważny czas, także dlatego, że do następnych wyborów 3 lata. 3 długie lata do następnych wyborów parlamentarnych. Mam nadzieję, że to będą spokojne lata spokojnej i wytężonej pracy. Bardzo bym tego chciał, bo tego nam potrzeba. Dużo tych wyborów było ostatnio. Co chwila była jakaś kampania. Tak jak mówię, no narosło tych emocji, czyli niepotrzebnych bardzo często. Chciałbym, żebyśmy mogli spokojnie pracować. Dlatego mówię, szacunek, szacunek i jeszcze raz szacunek, a dla polityków praca, praca i jeszcze raz praca, także po to, żeby dla innych praca była. Natomiast jeżeli chodzi o rolników, zapewniam Państwa, że możecie Państwo zawsze liczyć na moje wsparcie. Tak jak walczyłem o to, żeby do końca zostały wypłacone te odszkodowania za zeszłoroczną suszę. Uważałem, że, mówię to tutaj, prawda, w Przysusze, w powiecie. Wiem, że w Odrzywole oczywiście, ale śmieję się, bo w powiecie.
Proszę Państwa, bardzo chciałem, żeby zostały wypłacone do końca, bo uważałem to za kwestię honoru. Dlatego, że polskie państwo obiecywało, władze obiecały, że to zostanie w całości wypłacone. Było zobowiązanie, musiało to zostać zrealizowane, zostało zrealizowane. Minister Jan Krzysztof Ardanowski zapewniał mnie, że wszyscy, którym to odszkodowania były przyznane, otrzymali je. Jestem... Proszę? Nie wszyscy? Nie wszyscy, którym były przyznane? Proszę? Zapewniano mnie, że wszyscy. No nic. Będę rozmawiał jeszcze z ministrem na ten temat. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie. Kończę przemowę, bo jeszcze chcę z Państwem porozmawiać tak, jak to mówią, twarzą w twarz, na spokojnie. Jeszcze raz Państwu dziękuję za to wsparcie i jeszcze raz przede wszystkim dziękuję za wspaniały wynik frekwencyjny. To jest rzeczywiście wielkie osiągnięcie i to chcę bardzo mocno powiedzieć. Te wszystkie wybory, które były ostatnio poprzez wybory europejskie także, bo to było niezwykle ważne. Jak ja byłem w Parlamencie Europejskim, to zdarzyło mi się parę razy, że posłowie z innych krajów mnie pytali, jaka frekwencja u was. No jak mówiłem, że 24-25% to tak. No wiecie Państwo, no to słabo, no po prostu słabo. Pokazaliście Państwo w zeszłym roku, że ta frekwencja może być u nas wysoka, a w tych wyborach udowodniliście, że może być nawet bardzo wysoka, bo 70% to już bardzo wysoka frekwencja. Z całego serca za to dziękuję. Nie no, to tu już w ogóle chapeau bas, no to taka frekwencja, tam ponad 90% to jest w ogóle szaleństwo. No. 203 osoby nie były, zapamiętam to sobie. Z całego serca Państwu dziękuję za ten wspaniały przykład obywatelskiej postawy. Ja zawsze mówię, że to jest prawo, żeby brać udział w wyborach, ale po cichutku zawsze dopowiadam, że w moim przekonaniu także i obywatelski obowiązek. Bardzo serdecznie dziękuję, że Państwo ten obywatelski obowiązek tutaj tak wspaniale spełniacie i dziękuję wszystkim moim rodakom, że tak pięknie ten obowiązek spełnili wczoraj. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Państwu za te wybory. Jestem ogromnie wdzięczny za wybór i jeszcze raz podkreślam, będę czynił co w mojej mocy, żeby zrealizować te nadzieje, które Państwo we mnie złożyliście, oddając na mnie swój głos, i będę się starał czynić wszystko, żeby po 5 latach jak najwięcej moich rodaków mówiło, że Andrzej Duda jest prezydentem wszystkich Polaków. Bardzo bym tego chciał, żeby tak właśnie było.
Chociaż mamy różne zdania, ale chciałbym, żebyśmy mieli różne zdania, dlatego że jest demokracja i w demokracji trzeba mieć różne zdania. Ja zawsze to podkreślam. Proszę Państwa, to bardzo dobrze, że są różne zdania i są różne poglądy. Szacunek, szacunek i jeszcze raz szacunek. Jeżeli on będzie między nami nawzajem, to znakomicie wystarczy, żebyśmy byli pięknym społeczeństwem, takim, które różni się, ale różni się pięknie. Dziękuję bardzo.
Uwaga.